Dzień dobry, Radosław Jankiewicz, Republika.
Dzień dobry.
Panie premierze, mam pytanie o tą tarczę antyrakietową, której, antyrakietową, której element ten polski wczoraj został otwarty w Redzikowie. Teraz okazuje się, że ten sukces ma wielu ojców, na przykład zalicza się do nich sam pan minister Sikorski. Jak pan wspomina tę, tą historię, początek tej historii i jej trwanie podczas państwa pierwszych rządów i podczas rządów pierwszego rządu Donalda Tuska, wtedy kiedy pan Sikorski też był ministrem spraw zagranicznych?
No proszę Państwa, sprawa jest jasna. Jest w tej chwili pewien sukces i ma wielu ojców, tylko że w znacznej części to są, można powiedzieć, ojcowie wyrodni w najwyższym tego słowa znaczeniu, takim najostrzejszym tego słowa znaczeniu, bo przecież myśmy rzeczywiście to zainicjowali, oczywiście była też inicjatywa amerykańska w tej sprawie i to w takim bardzo daleko idącym wymiarze. To zostało następnie w ramach resetu, w ramach, jak dzisiaj wiemy, ustępstw wobec Rosji, które wynikały albo z zastraszenia, to znaczy z tego, że Tusk jest politykiem tak lękliwym i tak łatwym do zastraszenia, że się paroma zdaniami Putina dał zastraszyć, ale raczej to wynikało nie z tej lękliwości, tylko po prostu z tego, że Niemcy sobie tego życzyli, że chodziło o to, żeby wpisywać się w ten plan, w którym Amerykanie mają być z Europy wypchnięci, a rządzić mają tutaj dwa kraje, czyli Rosja i Niemcy. Oczywiście sytuacja Polski w takiej sytuacji, w takim stanie rzeczy, no, byłaby godna pożałowania. I było to działanie całkowicie antypolskie. Ta sprawa później wróciła, ale już w zredukowanej formie. Po drodze były różne afronty wobec Stanów Zjednoczonych i z kolei afronty Stanów Zjednoczonych wobec Polski. No, rzeczy niedobre, niepotrzebne, kompletnie niepotrzebne. I mamy dzisiaj ten niestety ograniczony, bo to miało być coś potężniejszego niż jest w tej chwili, no ale jednak sukces. No i mamy tą znaną bezczelność i skłonność do kłamstwa naszych politycznych konkurentów. No są bezczelni i kłamią, kłamią i jeszcze raz kłamią. No na tym polega cała ta polityka, cały ten obraz Polski, który oni stworzyli i który niestety w tej chwili dzięki przewadze medialnej przemawia do poważnej części społeczeństwa, no oparty jest na, nie na nieporozumieniu, tylko po prostu na kłamstwie, na takim całkowicie na zimno przekazywanym społeczeństwu kłamstwie. Tak samo jest w tej sprawie.
Bardzo proszę.